Witam na moim kanale. Jak widzicie, taką śmieszną książkę w formie ziemniaka, bo jest tytuł ziemniaka. A zobaczcie, jak ona wygląda śmiesznie, fajnie. Naokoło Wam pokażę, takiej jest grubości. Tak śmiesznie sobie wygląda, tak wygląda z tyłu. I proszę bardzo, jaka tu ciekawostka. Oczywiście tu będą przepisy, jak widzicie po tytule, 50 łatwych przepisów. Lecimy. To tyle o książce. I teraz już widzicie, o jaki piękny wór. A wiecie, że ziemniaki można w takich workach też sobie uprawiać? Można. Więc to będzie później. O. Znaczy będzie później, jeszcze będą ogrodniczych też, także Wam powiem. To jest książka kucharska akurat, którą tu pokazuję. Jak widzicie, spis treści, tak jak w każdej. Ziemniaki w tysiącu odsłon. Powszechni chleb ubogich. Przekąski. Ziemniaczane bliny z ikrą pstrąga. To będą wszystko przepisy kulinarne na dany temat, jak co zrobić i do czego użyć ziemniaki oczywiście. Ziemniaczany flan z parmezanem. I tu pokazane, jak wygląda. Focaccia z ziemniaczkami. Z ziemniaczkami. O, się zastanawiałam właściwie, co ja czytam. Ziemniaczane frico z serem Montasio.
No, taki ładny. Wygląda bardzo ładnie, prawda? No, ale o takiej potrawie chyba nikt nie słyszał, a może. Flaczki ziemniaczane z parmezanem. Placki ziemniaczane, przepraszam. Placki ziemniaczane z parmezanem. O, takiego przepisu to jeszcze nie widziałam, jak to. Ale może i bardzo, bardzo ciekawie wygląda na obrazku. Widzicie? Kulki rybno-ziemniaczane. Fajnie. Ciasto ziemniaczane. Ziemniaczki z serem Castelmagno i jajkami. Pizza z boczkiem i z ziemniaczkami. No i wygląda faktycznie jak pizza. Ziemniaczane cotechino sformatini. Nie słyszało się w życiu takiej nazwy, ale ładnie brzmi. Tarta z ziemniaczanymi, z ziemniakami i boczkiem. Bardzo dużo jest takich przepisów. No ale ciasto ziemniaczane numer 2, czyli tam było numer 1, no tu jest numer 2. Tak wygląda ładnie na obrazku, widzicie? Ciasto ziemniaczane z anchois. Anchois to jest taki gdzieś maluteńki śledzik. Bardzo cieniutki. Zresztą tutaj jest pokazany. Ale bardzo, bardzo słony. Przystawki i zupy. Krem z ziemniaków. Ziemniaczane gnocchi.
Tak wygląda. Tutaj jest pokazane. Ziemniaczane gnocchi stalen gio. Ale trudna nazwa, bo przez 2G, więc nawet nie wiem, jak prawidłowo się wymawia. Pansotti faszerowane ziemniakami i oliwkami. Ryż z ziemniakami i porami. O, to ładnie. To ładnie brzmi. Ziemniaczane tortelli. Trenette z pesto, ziemniakami i fasolką. No ładnie wygląda, nie? Jak patrzycie na te wszystkie przepisy, to fajnie wyglądają. Zupa ziemniaczano-kasztanowa. Ale kasztanowa, nie myślcie, że to kasztany takie sobie zwykłe. Kasztany jadalne, <laughs> moi drodzy. A nie kasztany te, które w parku widzimy. Te są niejadalne. Dania główne. Dobra, lecimy dalej, bo się jak zwykle zaczynam rozgadywać. Bakalia z ziemniakami i szafranem. No ładnie wygląda. Bocconcini cielęce, bocconcini cielęce z ziemniakami. Jezus, jaka nazwa, no język sobie połamać na tych niektórych nazwach. Ale staram się jak najlepiej wypowiadać, żeby nie było, że przekręcam nazwy. Aczkolwiek czasem trudno mi jest tą nazwę przeczytać. Przegrzebki z ziemniakami i borowikami.
Już nic nie mówię, bo to takie nazwy, moi drodzy. No ale fajne nazwy. Pieczony okoń morski z ziemniakami. O, to brzmi ładnie już. Cielec z ziemniakami. To. Filet cielęcy z krewetkami z ziemniaczkami, z ziemniaczanymi, z krewetkami z ziemniaczanymi. No tak to raczej powinnam była przeczytać, a przeczytałam zupełnie inaczej. Przepraszam za przejęzyczenie. Frittata z ziemniaczkami, cebulką i rozmarynem. Te nazwy tych potraw. Gatto di patate, tort ziemniaczany. No widzicie. Po łacinie i po polsku jak się nazywa ten tort. O to samo chodzi, a jest, widzicie, nazwa łacińska. Sałatka z ziemniaków i kurczaka. Pulpety z cielęciny i ziemniaków. Ośmiornica z ziemniakami. Łosoś z ziemniakami i jajkami. Ta potrawa tak wygląda. Pieczone mule z ryżem i ziemniakami. To są mule, te czarne muszle. Dodatki. Ziemniaczane koszyczki z fioletowymi chipsami. To są te fioletowe chipsy.
Ziemniaczane krokiety z boczkiem i gorgonzolą. I gorgonzolą. Widzicie? Sałatka ziemniaczana. To każdy zna sałatkę ziemniaczaną. Nawet ma ziemniaczane mille feuille. Mille feuille. A, millefeuille to jest po francusku taki wieloliść. O, coś takiego. No jakby to przetłumaczyć. Oczywiście tutaj jest napisane po polsku, ale tytuł jest francuski. Pieczone ziemniaki z pomidorami i cebulą. Frytki w 6 stylach. I tu na obrazku pokazane. No, to jest jedna kartka, czy więcej? I nie. Ziemniaki faszerowane serem caprino. O, widzicie, jakie pozłotko i O, ale ciekawa potrawa, to bardzo ciekawe. Może warto kiedyś coś takiego zrobić. Polenta ziemniaczana. Tłuczone ziemniaki w 3 stylach. Widzicie? Rösti. Jakaś potrawa. Rösti. Ziemniaki au gratini. Au gratin. O, przepraszam. Ziemniaki au gratin, czyli też taka potrawa francuska, można powiedzieć. Nie umiem tego na polski przetłumaczyć, więc przepraszam. Desery. Desery ziemniaków. Proszę bardzo, no to lecimy. Ziemniaki bomboloni.
Pudding z patatów. Nawet to. Sorbet ziemniaczany. Strudel z patatów, jabłek i orzechów włoskich. Wow. No, ciekawe. Nie? Bardzo ciekawe. Dlaczego nie? Słodkie ciasto ziemniaczane. I to jest wszystko. Alfabetyczny indeks przepisów. Alfabetyczny indeks składników. I to jest, moi drodzy, koniec książki na dziś. Na tyle. Życzę miłego oglądania oraz zapraszam i zachęcam do dawania łapek w górę. Do następnego wideo.